Jezus powiedział do swoich uczniów: Modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich. Albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim jeszcze go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię. Niech przyjdzie Twoje królestwo, niech Twoja wola spełnia się na ziemi, tak jak w niebie. Naszego chleba powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, tak jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj ode złego. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, Ojciec wasz nie przebaczy wam także waszych przewinień. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry, Księga Izajasza przypomina nam dzisiaj o skuteczności Słowa Bożego, które niesie w sobie wielki potencjał miłości i życia. Ma w sobie ukrytą moc, przemieniającą to, co uśpione i martwe. Ten potencjał może wyzwolić się, jeśli człowiek podda się jego działaniu i stanie się jak ziemia wchłaniająca wodę. Wielki Post jest dobrym czasem, aby przywracać godność mowie i znaczenie słowom. Trzeba myśleć nad tym, co się mówi. Nie używać niepotrzebnych słów, nie pozwalać zatruć się opiniom szerzącym niechęć i brak szacunku dla innych. Zapominamy czasami, że wypowiadane przez innych słowa nie są rozumiane w taki sposób, w jaki my je pojmujemy. Ludzie nadają im inny sens. Aby uniknąć nieporozumień, warto przede wszystkim być oględnym i powściągliwym w wyrażaniu różnych opinii i osądów.
żeby nie redukować wszystkiego do osobistych przekonań i nie czynić ich normatywnymi dla wszystkich. To jest ważny aspekt wielkopostnego nawrócenia. Więcej słuchać, mniej mówić. Ewangelia zaprasza nas, byśmy strzegli się wielomówstwa, również w relacji z Bogiem. Szczerości modlitwy nie mierzy się ilością wypowiedzianych słów ani mnogością gestów. Pan Bóg wie, czego potrzebujemy i najlepiej zatroszczy się o naszą przyszłość, dając nam z miłości, a nie dlatego, że coś wydarliśmy Mu natarczywym naleganiem. To nastawienie jest podstawą modlitwy pańskiej, której Pan Jezus nauczył swoich uczniów. Wiemy o niej niemal wszystko. Odmawiamy ją kilka razy albo kilkanaście razy w ciągu dnia. Ta modlitwa również wskazuje na ducha każdej innej, z jaką chcemy zwracać się do Boga. Proponuje nam bezpośrednie zwracanie się do Niego jako Ojca, bo On chce być przede wszystkim Ojcem. Można się modlić naprawdę do kogoś, komu się ufa. Przecież modlitwa jest zawierzeniem swojego życia w ręce kogoś, kto daje poczucie bezpieczeństwa i bliskości. Skoro Bóg jest Ojcem, ja jestem dzieckiem. To powinno być dla nas powodem do dumy i szczęścia, do chodzenia z podniesioną głową. On nie jest tylko moim Ojcem, ale jest Ojcem wszystkich ludzi. Dlatego są oni moimi braćmi i siostrami. To, że jesteśmy braćmi i siostrami, nie jest jakimś wymysłem.
Nazwijmy to wynikającym z takiego społecznego nastawienia, pełnego życzliwości i dobroci dla ludzi. To, że jesteśmy braćmi i siostrami, wynika przede wszystkim z tego, że Bóg jest Ojcem nas wszystkich. Pamiętam taki cykl 40 katechez papieża Franciszka na temat modlitwy. Żaden cykl nie trwał tak długo, co oznacza również, jakie znaczenie ma modlitwa według papieża dla życia chrześcijańskiego. I tam Ojciec Święty użył dwóch sformułowań, które bardzo mi zapadły w pamięć. Pierwsze to to, że powiedział, że modlitwa jest oddechem duszy, że nie jest jakąś czynnością, którą się spełnia w ciągu dnia. Patrząc na życie w taki sposób, że jest podzielone na różne sektory, bo modlitwa jest tym, co umożliwia całą resztę, ponieważ daje nam dobre nastrojenie, spojrzenie oczami Boga na ludzi, na świat, na życie. I druga rzecz, którą papież powiedział, to mówiąc właśnie o modlitwie Ojcze Nasz, że my sami zostaliśmy wymodleni przez Jezusa u Ojca Niebieskiego. Że Pan Jezus nie tylko uczy modlitwy właśnie poprzez te słowa, które dziś słyszymy, ale angażuje się całym sercem w tym, żeby nas wymodlić, żebyśmy sami zawsze widzieli w Bogu naszego Ojca i stawali się również braćmi i siostrami dla innych, co najpełniej wyraża się też w tym, co podkreśla modlitwa Pańska, w bezwarunkowym przebaczeniu, ponieważ sami jesteśmy dłużnikami wobec Boga i żyjemy tylko dzięki Jego łaskawości. To jest też perspektywa, która powinna nam zawsze towarzyszyć w odniesieniu do innych.